Siemano, ja jestem Kacper. Piwerko.
A ja jestem Tymek. Co ty dupczysz?
I dzisiaj przyjechaliśmy w góry autostopem
Bez telefonów.
z takim zachodem słońca. Na pełnej zajawce.
Pozdro. Aż mi głupio powiedzieć, że serio my się zgubiliśmy.
Czas na szamkę. Wirownie. Proszę Państwa, lecimy na tripa. To jest w ogóle najlepsze, że z Tymkiem, oto z tym panem.
A ja jeszcze jestem niespakowany totalnie, masakra.
Ten cały trip powstał totalnie tak na spontanie. Ja w ogóle z Tymkiem poznałem się na castingu do Twoje pięć minut trzy. Dosłownie przypadkiem, nie? I widzieliśmy się tylko raz. Tylko raz się widzieliśmy. Nagle się tak jakoś zgadaliśmy. Potem po tym całym castingu. Eee... <laughs> O, i to jest w ogóle pojebane. Biorę paralizator na niedźwiedzie. Ogólnie cały zamysł będzie polegał na tym, że wyłączamy telefony, bierzemy wszystkie rzeczy do survivalu, nocujemy sobie w lesie z jakimś ładnym widokiem i lecimy autostopem w góry. Wydaje mi się, że trip na pewno będzie udany.
Zostaje opóźniony. Przepraszamy za utrudnienia.
Zaczynam majóweczkę, czas zacząć, siema.
Jest i on. Elo. Jesteś?
No jestem tak w ogóle niewyspany, że to hit jakby. Let's go. Prawie spakowani, jest trochę syf. Dwa dni bez technologii i bez telefonu to jest chyba najważniejsza zasada. I jedynie co to bierzemy sprzęt, żeby wam to wszystko udokumentować. Będzie ciężko. Nie wiem, jak to wszystko spakować, jest masakra. Brakuje nam trochę miejsca. Jak to wygląda, moi drodzy? Masakra.
Dobra, my już spakowani, siadamy, ostatni raz oglądamy jakiekolwiek rolki, korzystamy, bo nie będziemy mieli z trzy dni tego.
Ja jeszcze tutaj rozmawiam przez telefon ostatni <laughs> raz. Kontakt jakiś będzie, ale wyłączam wszystkie social media, messenger, więc nie będziemy pisać na innym messengerze ani na niczym, więc ewentualnie jak już to do ciebie wieczorem zadzwonię, czy jak będę umierał, więc...
No to jak będziesz umierał, to zadzwoń.
Dopiero jak wrócimy, się odezwę.
Dobra, no to dobra, to trzymajcie się.
Ty, ja nie wiem, stary, dla mnie to jest pojebane, nie?
Teraz coś uświadomiłem, że to jest pojebane, w sensie mamy telefon, wiadomo, bo to byłoby też głupie, gdybyśmy nie brali telefonu, ale jakby mamy ten telefon tylko po to, żeby się faktycznie skontaktować w jakiejś awaryjnej sytuacji.
Limit czasu. Ja nie wiem, ja nie wiem, no mocne gówno generalnie.
Wszystko out. Koniec, to już jest koniec.
Dobra, jazda.
Nie ma już nic.
Piąteczka, kurwa, zaczynamy oficjalnie chyba tripa i lecimy.
Papa telefonik. Jesteśmy totalnie zapakowani. Full, full jak się da. Full jak się da. Dobra, atakujemy kepsa.
Czas na szamkę.
Drodzy Kłodzko, pierwszy nasz kierunek, dostajemy się właśnie na Bielany i lecimy w stronę Kłodzka, a potem Dolna Bielawa, Bielawa Dolna, <laughs> Dolni Morawa, no.
To nie brawa!
Potem Dolni, Dolni Morawa. Let's go!
Dobry, ale musia, musiałem jakoś zapłacić, ja nie mam jakiś, <laughs> inaczej nie mam gotowy, sorry.
To się lepiej tłumacz z tego, a nie...
Moi drodzy, on już to czuje i lecimy. To już się zaczyna. Jesteśmy w okolicach Bielan i w ogóle z dupy jest to miejsce, nie mamy gdzie się zatrzymać, nie ma żadnej zatoczki dla samochodów. O, stoją w korku stary w ogóle. Tutaj jest łapane po drodze. I no, zobaczymy to i jak tam czas pokaże. Co ty pierdolisz? Ej, nie pierdol, że ten typek chce nas wziąć. Co ty pierdolisz? Ty jedziesz w stronę Kłodzka? Ale zajebiście.
Co ty gadasz?
Mamy trochę tych rzeczy, nie jest to problem jakiś?
Dobra, jakoś ty...
To był mój najszybszy stop w życiu, bo nawet chcieliśmy tu w ogóle dojść najpierw.
Bo konkretnie gdzie docelowo jedziesz?
Płocko, ale ten adres nie wiem jaki to jest, tam wpisałem na ten nawigator.
W sumie gdziekolwiek, nawet jak do Kłodzka już nas uczysz, to będzie idealnie.
No, ale właśnie najlepiej nie do miasta, co nie?
U mnie tak samo, kolega pisze, czy przyjeżdżam, czy wchodzę z samochodu i jadę.
No to chodzi właśnie, majóweczka jest.
Czyli też spontan. Już jakieś góry widać, ale dopiero konkretne góry to się zaczną, nie? <laughs>
Let's go!
Dojechali do Kłodzka.
Aż dziwnie, do... jesteśmy w Kłodzku!
Nosę na drogę?
O kurde, z chęcią. A na pewno jesteś pewny, że ty nie chcesz tego?
Nie, ja już sobie jadę, zjadłem jedno po drodze.
Serio?
No, spoko.
Dzięki wielkie, było serio mega miło z tobą podróżować.
Dzięki, stary.
Ten, go, ten gościu to jest taki naprawdę sztosików, pierwszy w ogóle zostawił nam kabanosy na drogę, więc się jaram. Dał, dał mi piwko zero, w ogóle jestem totalnie w szoku, że takich ludzi można spotkać i to od razu po... Po ile? Po minucie? To są minut, nawet minutę nie szliśmy tak naprawdę i złapaliśmy stopa. Przyszła kolejna łapanie stopa na Czechy. Tutaj <laughs> Kacper stoi już. Zapraszamy dwóch przybłędów, szuka podwózki, rozbijamy się tu. O, co ty dajesz? Co tu się odpierdala? Odklejka bez tego telefonu. O Jezu.
Przeszliśmy dosłownie całe Kłodzko z tymi wszystkimi rzeczami i padamy już z nóg, serio.
No.
Nikt się nie zatrzymał póki co.
No, zrobiliśmy właśnie pierwszą przerwę, bo przeszliśmy dosłownie całe centrum Kłodzka. Idziemy już chyba, nie wiem, z czterdzieści pięć minut jakoś. To jest przygoda!
No.
Moi drodzy, nikt nas nie chce zabrać, totalnie nikt, jakby jest lipa.
Jakby coś przestroga dla innych, nie, nie łapcie z centrum autostopa, zdecydowanie nie, to jest najgorszy pomysł.
Dla beki napisaliśmy na naszym kartonie sto metrów dalej i <laughs> patrzcie, co się stało.
Ale dało się dało
Okej, ale to jest strona jakby Czech, czy to, czy to nie?
Ojej, nie, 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 w ogóle. Nie, ale mogę was na górę rzucić, jak chcecie.
Chcemy?
Siema, też Kacper.
Ej, co ty dajesz? Drugiego Kacpra spotkaliśmy, nie? Bek, mieliśmy nie używać telefonów, a ty co?
Ale to nie jest mój telefon.
Dobra, stary. Dzięki wielkie.
Siemanko.
Powodzonka, miłego dnia.
Powodzenia. Wzajemnie.
Dojechaliśmy, moi drodzy, sto metrów dalej.
W tym momencie wyszliśmy tylko z auta, a fart akurat chciał, że ktoś się zatrzymał.
W sumie to nam to po drodze jest.
Dobra, coś złapaliśmy, coś teraz uzgadnia Kacper, zobaczymy, co z tego będzie.
Jest miejsce w bagażniku, to byśmy się upchali.
Super, dzień dobry, mogę Tymek jest. Dobra, stary, let's go, let's go. Pamiętasz, jak jechaliśmy przez to Kłodzko z tym ziomalem?
Generalnie to, co pokazywali w mediach, to w rzeczywistości zupełnie inaczej wygląda.
Inaczej to po prostu działa na człowieka.
Jeszcze w dodatku ziomal nam opowiadał, jak to wszystko przeżył.
Niesamowite.
Jesteśmy w Stroniach Śląskich. Mega w ogóle miła ekipka nas podrzuciła. W ogóle się nie spodziewałem, że nas weźmie cała rodzinka. Bo oni ledwo miejsca mieli, ale tak chcieli, że dobra, chodźcie, wsiadajcie, będzie miejsce.
No, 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 no.
No i teraz kminimy, co robić.
Czy jechać dalej na Czechy, czy w sumie się tutaj rozbijać?
Czy Czechy, czy, czy zostajemy tutaj?
Ja bym tu został, ewentualnie jutro pocisnął gdzieś, stary.
I jutro śnieżnik, a nawet dzisiaj jeszcze wejść na śnieżnik.
Albo trzeba na dwójeczkę do kibla. <laughs> My to mamy jakiegoś pierdolonego farta tych autostopów.
A ten to był w ogóle już tak randomowy.
Blood on the grass, blood on my knees.
Pomyśleliśmy właśnie na jakąś taką bardziej tutaj wyjazdówkę, taką bliżej tej Czarnej Góry i nagle <laughs> tak się nie spodziewaliśmy.
My jesteśmy zmęczeni i tak było widać, że wy też, tak.
<laughs>
Postanowiliśmy w ogóle.
Feel strong. Take a hike up to the top of the sun. God, it feels good to find someone who loves me.
Tak sobie wymarzyłeś?
No tylko mniejsze drzewka potrzebuję. Musimy znaleźć ten spot.
So strip off your clothes, step into the sea. Skinny.
Ej, szczerze wam powiem, że to jest taka przygoda, jakby teraz szczerze, to jest taka przygoda. Jesteśmy autentycznie w teraz pra prawdziwych górach, jakby Czarna Góra, proszę bardzo, resort narciarski, Czarna Góra. Ostatni stop był najbardziej niespodziewany, bo nawet nie chcieliśmy za bardzo stopem jechać, ale mieliśmy tak for fun tabliczkę zatrzymaliśmy i wiecie, szliśmy i ona tam ty tyłem pokazywaliśmy, że tam Czarna Góra, parking mijaliśmy i nagle ktoś nas zatrzymuje i mówi, my jedziemy do Sienny, chcecie z nami jechać? A my takie, co? Co? Dobra, no spoko, możemy jechać, co nie?
Idziemy teraz, proszę państwa, na piwo, na jakąś dobrą pizzę i toaletka. Musi wlecieć dwójeczka na pewno.
Honey that keeps me sweet. Lately I've been thinking you're the one for me, 'cause you love me. 'Cause you love. Words disappear
Ej, patrzcie w ogóle, gdzie my jesteśmy, jak tu jest ślicznie, tu jest jakaś rzeczka.
so clear.
No właśnie, chcę coś wszamać, bo cały dzień podróży i tylko kebab. Korzystał z darmowego picia?
Ja to jestem z Knera, nie? <laughs> Zawsze jak widzę, że to jest za darmo, to, to biorę.
Patrzcie, w kolejce.
Ale dobra orężatka w ogóle.
No. A to schabowy czy mielony?
To jest schabowy stary z piwem w górach, to jest po prostu tradycja. No, w takich miejscach należy brać takie rzeczy i po prostu wspierać polskie posiłki.
No nie. To dla nas będzie w sumie dwa razy schabowy i dwa razy to czeskie piwo. O, super, to szybko jednak.
Tak, tutaj.
Kacper!
Dobra, proszę państwa, udało się dotrzeć już w góry, także trzeba sobie to jakoś wynagrodzić. Tutaj schaboszczak już wleciał, ale czas na to, co tygryski lubią najbardziej, czyli piwerko. Czeskie piwo. Właśnie to. To jest to.
Robię szybki taste check, stary. Ej, dobre ziemniaczki. Nie, ta kapustka jaka dobra.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Spoko, no taki dobry po prostu. Nie no, może nie najlepszy, ale spoko. Ostatni krótki stop nam potrzebny, uwaga, dzisiaj stop tylko na górę.
To jest zapakowanie, nie ma co.
Lecimy na piechotę. Ja nie wiem, czy to widać, ale <laughs> taką nam Kacper wybrał drogę. Jak się tutaj chodzi, jeśli tak wygląda jak my, to jest się taką atrakcją turystyczną. I naprawdę tyle ludzi do nas zagaduje, tyle jakichś interakcji społecznych jest.
Jestem pod wrażeniem, że my przez kilka godzin, nie używając telefonów, mieliśmy interakcję z ludźmi. Zobaczcie, fajnie.
Patec, jak ty to robisz?
Wiesz, że to zrobisz po tylu, po tylu latach czekania.
Ja mam zadyszkę, nie? Potrzebujemy dostać się tam. Zadupcamy dosłownie stamtąd, bo tam byliśmy z Chaboszczaka opierdolić. Wiadomo, że piwko, piwko siadło. No i te piwko daje powera. Dzięki piwkowi możemy wejść na samą górę bez zadyszki. Stary, teraz jest zapierdalanie, dawaj. Uh, uh, uh.
Co ty dupczysz? Patrz to, jakie słoneczko wyszło.
Biegniemy teraz! Tak przekmieliśmy sobie, bo mieliśmy taką chwilę troszeczkę spokoju. Już dosłownie bez adrenaliny. Zdecydowanie naprawdę polecam taki trip każdemu. Zajebista sprawa, nie? Wyłączenie telefonów, odcięcie się od takiego świata internetowego i polecenie w taką dzicz. Experience, naprawdę, wow. Życie takim, serio życiem bez internetu jest zajebistym życiem. Tylko dopóki nie spróbujecie, to się nie przekonacie. I wiem, że może to wydawać się takie ciężkie, bo trzeba, wiadomo, wyjść ze strefy komfortu, pracy, ciepłego łóżka. A jak się kurwa wyjdzie, pójdzie się do środka lasu, to potem właśnie ja to pokażę, nie? Potem można właśnie mieć takie wspomnienia.
Mamy starych sąsiadów prosto. Prosto. Ja myślałem, że to jest nasz genialny pomysł, ale widzę, że naprawdę sporo ludzi tutaj przyszło sobie też tak kempingiem w ogóle. Pan nam właśnie tutaj zdjęcia porobił na tle zachodu i taki sztosik. Fajnie to wyszło, co nie?
Powiem ci, że naprawdę to jest jedna z topek zdjęć i to leci na Instagram totalnie. Zbyt zajawkowe.
Instagram. Ten widok jest tak wynagradzający to, co dzisiaj przechodziliśmy. Kurde, co to jest w ogóle? Proszę was.
Ja nie mam słów, nie? To jest dosłownie to, co sobie wyobrażałem, jak ma dzisiejszy nocleg nasz wyglądać. I to, jak tam wszystko w ogóle sprawnie poszło, jakby od razu łapaliśmy autostopy, nagle w ogóle na spontanie, nie musieliśmy w zasadzie jakoś super długo czekać. Raz tylko się zdarzyło, że pół godziny czekaliśmy. Jeszcze trafiliśmy na tak zajebistą miejscówę, przecież tutaj ludzie też kempingami się normalnie rozstawiają, to chyba coś znaczy, że jednak faktycznie to jest...
No i tam jeszcze z drugiej strony są też jakieś namioty. Zaraz jeszcze obczajmy.
Więc ogólnie miejscówa taka chyba znana, nie? Jeszcze zachodzik słońca, kurwa. Odpalamy drona.
Ścigamy się kurwa na dół, ty! Kurwa, nie jest. Dawaj, dawaj.
Moi drodzy, miejsce do spania znalezione. Tutaj sobie dzisiaj spędzimy noc. Zdecydowałem się, że będę spał w tym miejscu.
Ja sobie ogólnie wybrałem tutaj oto drzewo i to drzewo, więc dosłownie jak sobie tutaj rozłożę hamaczek, to będę miał taki widoczek. I teraz pytanie, czy Tymek?
Nie, chyba tutaj zostaję.
No też tam ewentualnie na dole jest fajnie. No, tam sobie ludzie z kamperkami cisną normalnie.
Ściemnia się, więc lecę rozbijać namiot. Pozdro z fanem. Dobra, jej, skończony kemping. Tak wygląda nasz kemping. Jest hamaczek, jest namiocik na jednego śledzia, ale jest. Zadowolony jestem na maksa. I, i no już w sumie to słońce prawie zachodzi. Już zaszło nawet. O! Nie wiem, co mam powiedzieć, jaram się, serio.
A teraz, proszę państwa, zrobi się gorąco.
Oj, uwaga, zakrywam.
Stary, lampeczka. Fajnie zrobione, co?
Fajnie to wygląda, no.
Proszę państwa, robię wam już tutaj room tour. Tu mamy... Pyk.
Chuja działa. Taki elektryk wszedł, o.
Dobra, jest okej. Tutaj lampeczka, trochę zamontowana na patencie, no ale działa.
O kurde, spadłem prawie.
Działa, działa. No i tutaj co? Ja już sobie hamak rozwiesiłem. Możesz tutaj pokazać, proszę państwa, jaki mamy apartament. Tutaj normalnie karimata, żeby nie wiało w plecy, jest śpiwór. Zaraz się tutaj jeszcze jakąś, kurde, fajną koleżankę albo modelkę załatwi. E, no i co, zapraszamy do Tymka. Teraz ja przejmę kamerę, a Tymek was oprowadzi po jego rap house'ie.
To ja! Widzowie, zapraszam was do mojej kuchni. Jest namiot, model X C trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć. Tutaj są drzwi frontowe. Najpierw trzeba zapukać. Otwieramy drzwi. Potem mamy drzwi we-, we-, wewnętrzne. I uwaga, zapraszam! Huu! Witam. Tutaj zapraszam, to jest moje łóżko. Tutaj jesteśmy w kuchni. Dzisiaj serwujemy tylko żelki i wodę, na to mnie stać. To jest moja szafa. Co tu mam więcej powiedzieć? Tutaj jest y, regałek na jakieś stare rzeczy. Tutaj jakaś prywatna szafka nocna. No i sobie śpimy, pozdro.
To co, stukamy się tak jak co? Szocikiem, nie?
<laughs> Zdrówko, moi drodzy.
Zdrówko.
Wieczorne mycie zębów.
O,
Dobra, ogarnięci po serio całym dniu wrażeń, idziemy spać, co nie?
no, możemy odespać w końcu te pięć godzin snu i dzień pełen adrenaliny, bo naprawdę było grubo, nie?
Dokładnie.
dwudziesta pierwsza trzydzieści, a my lecimy w kimę.
No, dobranoc wam, pa pa.
Politicians hide themselves away. They only started the war. Why should they go out to fight? They leave their all to the poor. Yeah.